Czy widziałeś, że White się zjadł patokalipsy? Nie. O. Zostaw muzykę w spokoju.
Nie wiem, jak to mam wytłumaczyć wam, bo to jest takie, kurwa, bardzo personalna rzecz, nie? No ale kurwa, no jeżeli ja słyszę w dwa tysiące dwudziestym czwartym przełomie na piąty rok, że ktoś się sra autotuna, człowieku, to ty weź, kurwa, idź pracować na słuchawce do Orange i,
Sexy stał się shadowboxing.
Kubuska przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. Pozdrowisz mojego brata Konrada, który miał dziś operację.
Z jednej strony mógłbym pozdrowić, ale z drugiej strony nie wiemy, czy przeżyje, tak? To po co ja mam kurwa pozdrawiać na marne? No dobra. Konrad, pozdro dla ciebie, przyjacielu. Ale jak mi kurwa wywiniesz numer i cię pozdrawiam na marne, kurwa, to masz sikanę do znicza. Co kurwa, no nie, do kąta nie wypierdalam. Czemu mam wypierdalać do kąta? Nie no, do kąta! Nie no, do kąta to nie! Nie no, kurwa, do kąta to nie! No zmotywowałem Konrada, no! No nie przesadziłem, kurwa, kon... Nie no, do kąta nie idę. No kurwa, do kąta! Ja nie lubię do kąta, kurwa, po chuja mam do tego kąta chodzić? Możecie przestać odpierdalać, kurwa, i mnie do kąta wysyłać? Ja pierdolę, kurwa, zaplułem się cały. Ja nie będę w kącie siedział. Ja nie chcę w kącie. Kurwa, się pożygałem prawie. Ja pierdolę, ile wysiłku fizycznego mi to kosztowało. O. Wracam z tego kąta.
i się tym zajmuj, a kurwa zostaw już muzykę w spokoju, kurwa, kogo to obchodzi, co ty sądzisz? Ach. Ja na przykład, jak mam ochotę posłuchać starej, starej muzyki, to wiecie co robię? Odpalam starą, kurwa, muzykę, no człowieku. Odpalam sobie płytę, jak chcę posłuchać nowojorskiego brzmienia, to sobie odpalam, kurwa, nie wiem, Nasa jakiegoś, kurwa, Illmatic. Jak mam ochotę sobie posłuchać, kurwa, yy, no, no i tak dalej, no nie będę wymieniał już teraz po kolei, no ale
To trochę cringe przez ciebie sexy stał się.
chodzi o to, że kurwa, no nie
Pulchne piętnaście przesyła dwadzieścia cztery złote i trzydzieści osiem groszy.
Dziękuję, Paul. A to nie był żart.
Wracaj z tego konta. Ja uważam, że żart był wspaniały.
ma sensu. Trzeba się bawić muzą. Od tego ona jest. Od, tak wygląda rozwój. Kurwa. Jeżeli ty się na zawsze zatrzymasz, będziesz pierdolił te kurwa potrójne rymy, wymęczone, wychechłane te potrójne rymy, co to kurwa już nikogo nie obchodzą. Tylko po to, żeby kurwa jakiś inny gościu, jakiś kurwa cwel z forum ci powiedział, przeliczył ci te rymy kurwa przy specjalnym algorytmem kurwa i wzorem matematycznym i powiedział, no czterdzieści dwa rymy w jednym wersie, to tak można, tak, to jest, to jest hip-hop, nie? Kurwa. Masakra. Masz zeza? Tak, mam w chuj, no.
White pluje tu fakty, akurat oldheadzi nie potrafią zrozumieć, że autotune jest używany jako instrument, żeby uzyskać konkretne brzmienie wokalu. Muzyka ewoluuje, a dla oldheadów wszystko, co nie jest boombapowym bitem, z chuj wie jak złożonymi rymami, nie jest rapem. Znaczy... Wiecie, jakby ja nie mam nic do ten, ja nie mam nic do tej wypowiedzi, tylko myślę, że... Tylko myślę, że... Yy, że to jest, że to jest, że to jest trochę taki... Że to jest trochę taki case, w którym on nie mógł powiedzieć nic innego, nie? No. Więc pytanie, czy naprawdę tak sądzi, czy po prostu musiał to powiedzieć. Ale oni nie są, ale oni nie są ten. Oni nie są... Yy, ale oni nie są specami od muzyki. To chyba jest największy problem, bo oni... No oni nie mają tych, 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 tych. Oni bez tych wtyczek to, to nie potrafią nic zaśpiewać, nie? Ale ja nie wiem, czy R I P potrafi coś zaśpiewać. Ja nawet nie pamiętam, co R I P do niego nawinął. Yy, czekaj, level down.
Dnia trzeciego z rana naród niewierny tworzy się, przestrasza na cud Jonasza, aleluja. I chuj z wami, raperami, tiktokerami, fighterami, graczami, biznesmenami. Wróciłem se grać dla jaja, ale grać z jajami. Chociaż czasem brak zajawy, wszystko dla ziomali. Wołają do studia, ja kurwa się napić wolę, ale jeszcze wam pokażę bydlaka jak Mati Borek. Scena się zapuściła i grubą beką jest. Kto wam dbał o linię, jak nie było nas? B D O S? Rap gówno warty, nie pierdolcie mi o zmianie warty. Jedyne co siada mi to psycha, wyjebane parchy. Tu każdy leci fajnie, totalnie to jebie mnie. To nie dla mnie jakieś dzieci z Majkiem jak w Neverland. I te dziewczynki co się wożą, jakby scenę zjadły. Przydałoby im się wypierdolić kartki. Rap się zmienił nie do poznania, a mi to zwisa. T D rapuje bez pisania. Kurwa wcześniej pisał? Jakie życie, taki rap. Gdy twój to pobi chujnia, wycieranie mordy moją ksywką nie jest oki, kurwa. Przez was tępe chuje znowu się wpędzę do grobu i do usłyszenia za pięć lat, kiedy się wścieknę znowu.
Yo. To było siedem lat nieszczęść i kaca. Powiedzcie na mieście, że pato pato wraca, bo scena to dalej dno nam zostało.
A co tu było o White'cie? Chyba nic. A że to nie Ripe, a.
Stało tylko to, co ojcu Agaty Fąk, czyli załamanie rąk. Yo. Musi być prawilnie, mordo, beki nie ma tu wcale. Pytanie, za spacer z psem jest przypał w kryminale. Popek se za mocno wkręcił, jebać psy na banie. Ja tak samo jak Popek, na młode wilki chuja kładę. Dziś co drugi raper musi mieć napisy w numerach, tu nie pomoże logopeda. Czas pizdy umierać, pewnie zamówię sobie jutro wasze płyty grobowe, bo ja najbardziej czekam na wasze napisy końcowe. Mam disy gotowe, jak wychylisz głowę, to nara łaku, bo ja nie toleruję laktozy i mumble rapu. Te raperki na scenie to cringe, aż pizdę wykręca. Wszystko sztuczne, usta, cycki, inteligencja, jebane bez talencia. Zabierz im wtyczki, to będą w chuju. Nie wierzysz, to odpal White'a na Red Bullu, a ich fani lubią być ruchani przez tych bezbeków. Płacą stówę, by posłuchać koncertu z playbacku. Wczoraj śmiali się z Jędkera, dzisiaj sami robią disco i to real to jakby to powiedział Pich, to nie jest hip-hop. Nazwij mnie boomerem, dziwko, niepotrzebny mi twój respekt. Jeszcze będzie w chuj śmiesznie, jak zrobimy gnój w mieście.
Mordo, nie mam autotuna, no bo nie potrafię śpiewać. Oni mają autotuna, no bo nie potrafią śpiewać. Ich koncert to playback i bez beki. Powiem wam, że zamiast tego słuchać, wolę przeciąć gardło sobie sam. Jestem sobie pan, jak jebany Jan Zamojski. Tego potopu bełkotu nawet nie tłumacz na polski. Typy nie rapują, tylko jęczą, drą pizdę. Mają wbite w ciebie dziecko, oni robić chcą biznes. Dla forsy chłopaku to piliby ejakulat. Zestaw pato w maku, spliff na chill, no i denaturat. Grasz to źle akurat, lepiej zejdź z miejsca. Oddam wszystkie wasze wersy za jeden wers Ace'a. Weź przestań, bujać karki tym lapsom, sorry ziomuś, u mnie nadal bardziej smarki niż Żabson. Popelina na TikToku, nic trudnego dla chcącego. Trzy słowa dla Edge'a prowadzącego. Nie za chuj to nie czeszę, kończysz już, to się cieszę. Widzę znów tyle głów, co ma mózg jak orzeszek. Czy to rap, czy freak fighty, wszystko wprost od bytów. Nie ma to jak idolizować troglodytów. To nie gangbang, taki banger tu siada, wraca pato dźwięk, więc tutaj pędem to składam. Ich gang gang żenada, chiki bang bang odpada. To, że mają fanów, to jest degrengolada.
Witajcie, mamy
W sumie, w sumie to prawda. Nie powiedział, że nie wolno używać autotuna, tylko że nie potra-, tylko, tylko że nie potrafią, tylko że nie potrafią bez wtyczek i bez autotuna. Mm. Nawijać, no. No bo kurwa nie potrafią. Jest w ogóle jakiś raper, który na koncertach puszcza, e, puszcza beat, do tego nawija? Czy każdy ma jakieś ślady? Ja nie wiem, ja nie, ja nie chodzę na koncerty, więc wam nie powiem.
do pogadania błazny. Zamiast kleić pizdy, kleją się do plazmy. Znalazłem kurwy, co ukradły hip-hop, wystarczy, że odpaliłem TikTok. Rapowe boys bandy grają po przedszkolach. Nie lubię tych chłopców jak Wojtek Gola. Mam papier na to, twoje idole lecą w R M F, a gorące szesnastki zapisują w P D F. Ha.
Może poprawią humor dziś mi drinki, tylko bez oliwki, uczulenie mam na dziwki. Kolaboracje, byle tylko hajs się zgadzał. Z Łosawą owiani, jak Emil Haha. Chuj z takimi patriotami, nie giną bez śladu. Choćby dawali za friko, to nie wezmę przykładu. W McDonaldach wolą bify, niech grają za fryty. Wzbudzają niesmak, tak samo jak ich płyty. Trzeba mieć jaja, żeby wyjść przed szereg. Czyszczę scenę, szpecą ją jak pryszcze cerę. Śmiecie, pierwsze przykazanie czy za trudne? Skoczmy na jasną górę i pomódlmy się za Buddę. Obserwuję te kariery wasze marne. Pato, pato unikalne jak karzeł z Downem.
Ej, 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 jeszcze ja, jeszcze ja. Yo, buongiorno, w Polsce widzę nowy rodzaj kina, nie? Dziś pedofil kryje pedofila, nie chcę ich oglądać, co to dla was znaczy, skoro zdjęcia na suszy, ale gratis robi im aparat władzy. Kula w pierś daje brak tętna, on na drzewie reflektuje, wór na łeb na szyję pętla i was chętnie podlinkuje. Pisać chcę i nie ochłonę się, nie zgadza liczba zgonów, pizza gate. Piece są włączone, a z nimi do spodu. Powiedzą, że mało wiem, ale wiem jedno jest pewne, wiadomo, że walą śnieg, tak bardzo lubią nieletnie. Co do śniegu, to przed walką trzeba zrobić wszystkie pompki, ale jak macie trenować, jak zjedliście wszystkie worki? Jedź do mamy, powiedz, że ci bardzo przykro. W ogóle to nie chciałeś tego, by tak słabo wyszło i się popłacz. Może dzięki tobie to oszczędzą wodę, bo jak wyjdziesz, to ktoś wjedzie z mopem i zetrze podłogę. Żeby nikt nie poszedł twoim śladem, bo przykład dałeś najlepszy, jak z siebie tu zrobić szmatę. Ta wasza ekipa usypia lepiej, niech kreski wezmą, mi o polskie znaki chodzi, bo nie lubię kiepskich wersów. Wersy kopiowane przykuły uwagę, fanki wykuły na blachę, łatwo ci je zerżnąć, na nich robisz papier. Czapki z głów i twarze nieskalane intelektem, dziś opchnąć kawałek, to ściągnąć kawałek, kim jesteście?
Ja lubię, ja lubię taką muzykę, nie? Tylko wiecie, jak ja mam problemy ogólnie z... Albo zresztą ja nie mam żadnego problemu. White, powie... znaczy oni nawinęli dobrze, się z tym zgadzam, ale White też ma rację, nie? Więc no. Bo, bo prawda jest taka, prawda jest taka, że ta nuta, że ta nuta ym, to jest takie... Ym, ogólnie te, tego typu muzyka to jest... Ona trafia do ludzi, którzy są wiecznie oburzeni, nie? Czyli on na przykład... I to, i to też jest, i to też jest bardzo proste, bo, bo dużo łatwiej, dużo łatwiej jest przyjść i powiedzieć w każdym temacie to, co jest, to, co jest złe, a nie to, co jest dobre. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. Jakby ja nie zostanę, ja nie zostanę oceniony, ja nie, oce-, nie zostanę oceniony negatywnie, jeśli, jeśli przyjdę i powiem, powiem jakby wyrażę najbardziej populistyczną krytykę, jaką można wyrazić.
Bo prawda jest taka, że kto jakby po tym, po, po takiej nucie przyjdzie i powie: nie no kurwa,
To trochę cringe przez ciebie, sexy stał się shadowboxing.
Sims dwanaście przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy.
ale po chuj ty Dubiela disujesz. No nikt kurwa tego nie powie.
Ej, widziałeś nową wannę B ekipę X D D? Link do YouTube.
Nie widziałem. Nie wiedziałem. Albo kto przyjdzie i powie: nie no, yy, dobrze, że Popek kurwa napierdalał kutasem psa po mordzie. Albo kto przyjdzie i powie: nie no, a po co wy wyzywacie freak fighty? Jakby no, no nikt się nie przyjdzie za tym stawi. To jest jakby, to jest, to jest, to jest darmowe wbicie pięciu punktów. Lepiej być w opozycji, w opozycji niż w rządzie? Ta, to też prawda. I ja na przykład też to widzę po tym, jak macie politykę, dużo, dużo prościej, dużo prościej jest być wiecznie niezadowolonym kimś. Czyli na przykład yy, rządzi teraz koalicja, mówisz, o kurwa, ci nieudacznicy z koalicji. Tam dwa lata temu, o kurwa, ci nieudacznicy z PiSu. Powiedzmy, że tam, nie wiem, Konfederacja nie rządzi, o kurwa, ci nieudacznicy z Konfederacji. Ale jak już raz powiesz, że nie no kurczę, ja głosowałem na Jarka Kaczyńskiego, a potem Jarek Kaczyński, nie wiem, będzie jechał najebany samochodem, pomimo że nie ma prawa jazdy, dlatego abstrakcyjny przykład. I powiedzą, o kurwa, widzisz, twój, twój idol, twój idol kurwa najebany autem jeździ. A między Bogiem a prawdą to co ja kurwa za to odpowiedzialny jestem? <clears throat> No. Je, tak szczerze, da się kogoś skrytykować, da się kogoś skrytykować w taki sposób, że nawet osoby, które to popierają, nie będą miały nic do ciebie, nie? No. Musisz, musisz tak, musisz powiedzieć, bo to, to jest taki, e, to też jest taka psychologiczna zagrywka. Trochę krytykujesz, ale na koniec zawsze zerujesz to yy, takimi kurwa frazesami typu, ale wiadomo, co kto lubi. Albo mam dużo kolegów, co to lubią. Jakby, tak, że, że w sumie źle, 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 ale wolność Tomku w swoim domku. No. Nie mi oceniać, są gusta, guściki, tak, no, no. Albo jeszcze trochę na emocjach zagrać. Czyli na przykład, nie wiem, temat narkotyków. Pierwszy z brzegu. No i na pewno słuchają teraz to osoby, które y, zażywają narkotyki. Są kurwa ćpunami. Tak powiem, jebać ćpunów, obyście zdechli, no to takie kurwa będzie... Zaraz będzie pytanie, a jak se ziółko zapalę raz w tygodniu, a coś tam. Ale jak powiem tak, słuchajcie, narkotyki są złe, niszczą zdrowie. Eee, no ja ogólnie nie przepadam, nie zażywam.
Odradzam. Miałem kilku kolegów, którzy przez to sobie życie zniszczyli. No nie polecam, no nie róbcie tego, no ale wiadomo, każdy ma swój umysł. I ty tego słuchasz i mówisz, no tak, no w sumie niszczą zdrowie. Ja też słyszałem, że ktoś na to umarł. No ale pff, tak jak powiedział, no każdy robi co chce. No nie wszystko jest zdrowe, nie wszystko jest zdrowe, no ale różne rzeczy robimy, jesteśmy tylko ludźmi.